Od pierwszego lipca powstanie czterdzieste pierwsze sołectwo w gminie Ostróda, sołectwo ryńskie. Wydzielone zostało z sołectwa Brzydowo, tym samym Brzydowo będzie troszkę już mniejszym sołectwem, a Ryńskie faktycznie, faktycznie najmniejszym i tym czterdziestym pierwszym. Myślałem, że na czterdziestce się zakończy, ale widzę, że chęć, inicjatywa tych małych miejscowości jest dalej bardzo duża, a my nie blokujemy inicjatywy. Tym samym od pierwszego lipca powstanie już formalnie sołectwo.
Stwierdziliśmy, żebyśmy chcieli po prostu mieć sołtysa na miejscu, żeby się y, zorientował, co tu się po prostu dzieje, dlaczego potrzebujemy go tutaj na miejscu, ze względu na to, że po prostu no mało mamy możliwości taką po prostu z naszą tutejszą akurat panią sołtys. No wiadomo, każdy ma swoje obowiązki, tak? Mało trochę czasu, żeby to rozdzielić na dwie wioski, więc chcielibyśmy trochę ją odciążyć. Po prostu stwierdziliśmy, że będziemy walczyć o sołectwo w Ryńskim, no i jakoś się udało.
No co ja na to? Po prostu moim zdaniem dobrze się rozdzielamy. Ja większość taką swoją uwagę wtedy zwrócę na swoją miejscowość, na swoje potrzeby, którą u nas w Brzydowie jest bardzo dużo potrzeb i trzeba je spełniać. Dużo osób tutaj poznałam i jest bardzo fajną wioską. Fajni ludzie, mieszkańcy są fajni, przyjazni i fajnie by było, żeby mieli swoje tutaj właśnie środki finansowe na tą miejscowość.
Dzień dobry. A ja tu tak poluję na mieszkańców, bo pytamy się dzisiaj, czy wy się cieszycie z tego, że będziecie oddzielnym sołectwem.
A to najlepiej to tam do tej pani.
A to my już z, z Magdą rozmawialiśmy.
A to najlepiej do tej pani.
Ale powie pan tylko, dobrze czy niedobrze?
Dobrze, dobrze.
Dlaczego?
No bo chociaż będzie porządek.
Bardzo. Dawno to już powinno być. W końcu cywilizacja, nie? Tak mi się wydaje. Zawsze było ryńskie omijane. Zawsze mi się wydaje, że byliśmy niedocenieni, a teraz bardzo jesteśmy zadowoleni.
Tak, cieszymy się bardzo z tego, ponieważ będziemy mogli inwestować we swoją wioskę i po prostu działać sami, tak?
A co tutaj robicie? Działacie już? Co się będzie działo, pani Magdo?
Działamy. Wstępnie już mamy tutaj plac budowy zaczęty. Chodzi o to, że zrobimy tutaj dla dzieci miejsce do piłki siatkowej, mhm. gdzie akurat tu się od wczoraj zaczęła budowa. Tu, gdzie będziemy stać, właśnie o tutaj, Będzie miejsce na ognisko, będzie duży okrąg, w którym będą po prostu miejsce na ognisko, będą ławki, będzie jakiś stolik, stolik taki po prostu, żeby móc sobie usiąść po prostu i odpocząć, zrelaksować się i miło spędzić czas.
No dla nas, dla nas mieszkańców, jakby nie było, tak? Trzeba się zjednoczyć, usiąść, porozmawiać, pośmiać się, pograć. No i, no i to chyba najważniejsze.
Wszystkie procedury zostały już wyczerpane. Pierwsza uchwała intencyjna, uchwała Rady Gminy została podjęta jeszcze w ubiegłym roku. Wniosek mieszkańców złożony we wrześniu. Rada pochyliła się nad tematem w listopadzie. No i dwudziestego dziewiątego kwietnia tego roku została już właśnie podjęta uchwała Rady o utworzeniu z dniem pierwszego lipca sołectwa Ryńskie w gminie Ostróda.